A kłaniam się Państwu bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dziś tak troszkę bez zapowiedzi. Będę sobie z Państwem dzisiaj rozmawiała na temat wypowiedzenia umowy o pracę. No bo jak zbliża się koniec roku szkolnego, oczywiście niemałym problemem w Państwa jednostkach oświatowych, szkołach, przedszkolach czy żłobkach, no jest oczywiście znalezienie właściwego nauczyciela, czy też innego właściwego pracownika szkoły, przedszkola czy żłobka. Czasem jednak, i o to pojawia się właśnie wiele, wiele Państwa pytań, czyli problem, z którym się Państwo do mnie zwracacie, a sami się Państwo zmagacie, jest również zakończenie takiego stosunku pracy. Mówiąc wprost, jak bezpiecznie można sobie zwolnić pracownika, czy w ogóle można zwolnić tego pracownika i w jakich okolicznościach. Oczywiście jednym ze sposobów zakończenia stosunku pracy jest złożenie takiemu pracownikowi wypowiedzenia. No i oczywiście z tego uprawnienia może skorzystać tak pracownik, jak i pracodawca. Po pierwsze oczywiście pracodawca może zawsze rozwiązać za wypowiedzeniem absolutnie każdą umowę o pracę zawartą z pracownikiem, czyli będzie to umowa na czas nieokreślony, umowa na czas określony i również umowa na okres próbny. Żeby jednak doszło do wypowiedzenia, to też jak sama nazwa wskazuje, pracodawca no, informuje oczywiście pracownika, składając mu pisemne oświadczenie o rozwiązaniu tejże umowy. Co to znaczy składając? Otóż takie oświadczenie, potocznie nazywane wypowiedzeniem, pracodawca może albo wręczyć pracownikowi osobiście, albo oczywiście wysłać takiemu pracownikowi takie oświadczenie pocztą i wówczas należy pamiętać, aby wysłać takie oświadczenie przesyłką poleconą za zwrotnym potwierdzeniem odbioru, czyli taką przesyłką, w której wypełniacie Państwo również taką e, żółtą nalepkę, na której adresat tej korespondencji podpisuje się, że ją odebrał. Adresat, przepraszam. Wówczas, czyli jakby wysyłamy pocztą, żeby mieć dowód na to, że to oświadczenie do pracownika dotarło. Gdzie wysyłamy? No na wskazany Państwu przez pracownika ostatni znajdujący się w aktach osobowych adres zamieszkania. No i dlaczego musimy wysłać w ten sposób? No bo musicie Państwo mieć oczywiście potwierdzenie, że pracownik tę przesyłkę odebrał, bo my musimy mieć dowód, informację na to, że ta przesyłka została odebrana. Ponieważ dopiero po odebraniu przez pracownika takiego oświadczenia zacznie biec Państwu okres wypowie- Państwu, no i pracownikowi okres wypowiedzenia tej umowy. No i co w tym oświadczeniu powinno się znajdować? No oczywiście powód rozwiązania umowy o pracę, ale też takie elementy jak miejscowość, Data, dane pracodawcy, dane pracownika, no i datę zawarcia umowy obowiązującej strony, tej, tej umowy, której dotyczy owo oświadczenia. No i to, co stwarza pewnie najwięcej problemów, tę przyczynę rozwiązania umowy o pracę. Bo samo oświadczenie o rozwiązaniu umowy o pracę za wypowiedzeniem musi być złożone właśnie z tą informacją, z tą przyczyną rozwiązania umowy o pracę, czyli zamieszczamy to, tę przyczynę rozwiązania umowy o pracę i oświadczenie o rozwiązaniu umowy o pracę za wypowiedzeniem i tu ważne, z określeniem terminu jej upływu. No i oczywiście podpis pracodawcy, prawda? Nie zapominajcie też Państwo o tym, że w tym oświadczeniu musi się znaleźć również pouczenie. Pouczenie o przysługi- przysługującym takiemu pracownikowi, no, prawie odwołania się do sądu pracy. Pracownik ma co do zasady dwadzieścia jeden dni na złożenie odwołania do sądu pracy, którego sądu? Otóż tego, w którego obszarze właściwości praca była lub miała być przez tego pracownika wykonywana lub ewentualnie sądu właściwego dla siedziby pracodawcy. No jeśli wręczamy takie oświadczenie pracownikowi osobiście, to oczywiście na tym oświadczeniu potwierdzającym, że on odebrał od nas to oświadczenie, powinien być także podpis pracownika, no i oczywiście data odebrania tego pisma przez pracownika. W praktyce, drodzy Państwo, najwięcej takich Państwa problemów stwarza oczywiście sformułowanie samego uzasadnienia wypowiedzenia. No dlaczego chcemy tego pracownika zwolnić? No bo to uzasadnienie co do zasady zawsze oczywiście w tym oświadczeniu musi być wskazane. No i jakby w jaki sposób sformułować takie uzasadnienie, czy co może być uzasadnieniem dla rozwiązania umowy o pracę z pracownikiem, to znajdziemy sobie oczywiście wskazówki, gdzie no oczywiście w orzecznictwie, a jak nam będzie wynikało z takiego ugruntowanego orzecznictwa Sądu Najwyższego, no to pracodawca powinien mieć ten powód konkretny, rzeczywisty i indywidualny. Taki powód, konkretny, rzeczywisty i indywidualny, który będzie uzasadniał rozwiązanie umowy o pracę. Poza tym jeszcze oświadczenie powinno zawierać wyjaśnienie tych powodów wypowiedzenia, najlepiej właśnie z powołaniem się na konkretne sytuacje zdarzenia i wśród takich przyczyn, które sąd, orzecznictwo uznają za uzasadniające rozwiązanie umowy o pracę, są między innymi nadużycie zaufania związane z określonym zaufaniem, z zachowaniem pracownika, prawda? No Państwo umawiacie się z pracownikiem, że wykona jakieś zadanie, prawda, że na przykład będzie wychodził o jakiejś tam konkretnej godzinie na spacer, a po prostu albo te, a on tego nie robi, albo że będzie przebywał w sali z, z dziećmi leżakującymi, a on sobie wychodzi do innej sali, prawda? Jako kolejną przyczynę możecie Państwo wskazać odmowę wykonywania poleceń pracodawcy. No i likwidacja stanowiska pracy jest jedną z takich, z takich przesłanek, albo w ogóle ogólnie zmniejszenie zatrudnienia w Państwa zakładzie pracy.
Przyczyna rozwiązania umowy o pracę za tym wypowiedzeniem powinna być wskazana jednocześnie na tyle szczegółowo w oświadczeniu składanemu pracownikowi, żeby ten pracownik wiedział, jakie okoliczności i wydarzenia no, spowodowały, że jego przepraszam, została wypowiedziana. Pamiętajcie Państwo, że w ewentualnym postępowaniu sądowym sąd będzie badał między innymi to, czy przyczyna była pod, przedstawiona w tym oświadczeniu na tyle, w taki sposób, żeby była zrozumiała dla, sam, dla samego pracownika. Dla każ- dlatego tak ważnym jest, żeby każdy z tych powodów wypowiedzenia miał potwierdzenie również w dowodach, na przykład zeznaniach świadków, pracowników, kierownictwa, w dokumentach, w jakichś wiadomościach e-mail, w es em esach, w informacjach od rodziców i tak dalej, i tak dalej, czyli że mamy dokumenty czy dowody, które w jakiś sposób będą potwierdzały, potwierdzały powód wypowiedzenia pracownikowi umowy o pracę. Um, orzecznictwo wskazuje nam też, że przyczyna wypowiedzenia oczywiście musi być po pierwsze prawdziwa, po drugie konkretna. No i niestety to właśnie pracodawca, decydując się na złożenie pracownikowi wypowiedzenia, musi wykazać jego zasadność, a ocena, zasadność tego wypowiedzenia, a ocena tej zasadności no powinna być oczywiście powiązana z istotem i celem stosunku pracy, czyli jakby inne będą mm, oceny w przypadku pracownika w sklepie spożywczym, a inne będą te przyczyny uzasadnione dla pracownika jednostki oświatowej, szczególnie takiego pracownika, którym powierzono opiekę nad dziećmi czy nad uczniami. Na przykład, gdy pracownik nie wykonuje przyjętych na siebie obowiązków, no to wówczas dalsze trwanie stosunku pracy jest sprzeczne z jego celem, z celem tego stosunku pracy. Czyli na przykład pracownik notorycznie spóźnia się do pracy. Na tym samym dzieci czy uczniowie nie mają należytej opieki, prawda? Albo zostawiona jest klasa sama sobie, prawda? No, mogłaby być teoretycznie, no oczywiście dyrektor jest obowiązany zapewnić jakieś zastępstwo, więc ciągle musi je zapewniać. Albo pracownik, nauczyciel źle, w sposób nienależyty prowadzi zajęcia, prawda? Pamiętajcie Państwo oczywiście o dowodach, no bo ciężar, czyli konieczność wykazania um, um, uzasadnienia dla tej przyczyny będzie spoczywał na pracodawcy. Czyli jeśli upominacie Państwo pracownika przed rozwiązaniem z nim stosunku pracy i upominacie go nieustannie, to oczywiście zawsze i upominacie go ustnie, to zawsze warto z takiego upomnienia sporządzić notatkę do takiego zdarzenia.
Zastanówcie się Państwo starannie nad przyczyną wypowiedzenia, no bo w czasie ewentualnego postępowania sądowego pracodawca będzie mógł powoływać się tylko na tę właśnie przyczynę rozwiązania umowy, którą wskazał w oświadczeniu o rozwiązaniu umowy. Czyli tak jakby okoliczności dookoła, te, które nie zostały wskazane w oświadczeniu o rozwiązaniu umowy o pracę, nie będą w ogóle badane przez sąd, tak? Co do zasady nie będą badane przez sąd. No, sąd pracy jest sądem specyficznym, ale tutaj jakby warto wskazać możliwie dużo tych przyczyn, ale konkretnych i związanych z tym konkretnym pracownikiem. Dlatego też, drodzy Państwo, oświadczenie o rozwiązaniu umowy o pracę za wypowiedzeniem to jest bardzo ważny dokument, który należy sporządzić oczywiście z rozwagą. Jest on badany przez sąd w razie ewentualnego sporu, sporu z pracownikiem. Jeśli oczywiście pracownik nie zgodzi się z decyzją pracodawcy, no to wówczas oczywiście sąd będzie badał, czy w oświadczeniu podano przyczynę rozwiązania umowy, jak również czy oświadczenie zostało prawidłowo skonstruowane. Um, Sporządzając zatem starannie wypowiedzenie, będziecie Państwo mieli uzasadnione argumenty, będziecie Państwo mieli przygotowane dowody i wręczacie pracownikowi to, takie właśnie starannie przygotowane oświadczenie o rozwiązaniu umowy o pracę, a ten odmawia złożenia podpisu na oświadczeniu, czyli zła-, odmawia złożenia swojego oświadczenia, że to, że to o Państwa oświadczenie otrzymał. Co wówczas? No wówczas należy sporządzić oczywiście na ten temat notatkę. Będzie ona potwierdzeniem czy pewnego rodzaju dowodem w sądzie, że pracownik właśnie nie chciał podpisać Państwu takiego oświadczenia, pomimo że to oświadczenie zostało mu wręczone. Można również, a czasem wręcz należy dla celów dowodowych wręczyć pracownikowi takie wypowiedzenie w obecności świadków. No i wówczas, jeżeli on odmówi, no to sporządzamy taką notatkę, pod którą podpisują się również świadkowie, no i świadkowie będą ewentualnie wskazywali później przed sądem, że to oświadczenie w tej konkretnej dacie temu konkretnemu pracownikowi zostało wręczone. Drodzy Państwo, o wypowiedzeniach, o prawidłowej konstrukcji takiego wypowiedzenia będziemy dzisiaj z mecenas Malinowską Kurpios opowiadali Państwu i odpowiadali Państwu na Państwa pytania w trakcie szkolenia. Wczoraj jedna z pań była uprzejma napisać mi, że przygotowaliśmy dla Państwa w tym miesiącu bardzo ciekawe szkolenia. To prawda. No i jednych, jednym z nich, z takich szkoleń jest oczywiście dzisiejsze, no, które w całości poświęcimy, można by powiedzieć, takie ogólnie, ogólnej tematyce zatrudniania pracowników, nauczycieli, nauczycieli specjalistów, no właśnie w jednostkach niesamorządowych, w szkołach, w przedszkolach.
Na którym to szkoleniu oczywiście poza samym wypowiedzeniem pomówimy też o wymiarach etatów specjalistów, których obowiązek zatrudnienia nałożyła na państwa, nałożył na państwa artykuł czterdzieści dwa d ustawy Karta Nauczyciela. W tej ustawie znajdziemy też inny przepis, który sobie dzisiaj będziemy omawiali, a mianowicie artykuł dziesięć a Karty Nauczyciela, no, który ogranicza możliwość zatrudnienia nauczyciela, który pracuje bezpośrednio z dzieckiem w wymiarze wyższym niż cztery godziny w tygodniu. No i temu tematowi poświęcimy dłuższą chwilę, bo budzi on oczywiście Państwa wątpliwości, również pod kątem prawidłowości rozliczania dotacji. I tutaj wskażemy Państwu sygnatury orzeczeń i troszkę sobie je omówimy, które wprost wskazują, czyli z których wprost wynika, że nawet zatrudnienie przez Państwa takiego nauczyciela czy specjalisty z naruszeniem normy artykułu dziesięć a Karty Nauczyciela, no nie ma wpływu na sposób wydatkowania czy, czy prawidłowość wydatkowania dotacji. I oczywiście ogólnie omówimy ten przepis artykułu dziesięć, dziesięć a Karty Nauczyciela, a przede wszystkim skupimy się również na tym, kogo dotyczy, czyli jaka jest definicja nauczyciela, która będzie miała zastosowanie wobec w ogóle ogólnie treści karty nauczyciela i jak to się ma w związku z tym do na przykład specjalistów i jak to się ma w związku z tym do zawierania umów przez państwa z podmiotami zewnętrznymi, którzy realizują dla państwa różnego rodzaju zajęcia, w tym kształcenie specjalne, czy na przykład z nauczycielami szkół językowych, prawda? Czy ogólnie zawierania umów z takimi podmiotami, jak się ma do tego artykuł dziesięć a Karty Nauczyciela i jak to się ma po prostu w konsekwencji do prawidłowości rozliczenia dotacji, czy jak to się ma w konsekwencji do możliwości kwestionowania państwu prawidłowości wykorzystania dotacji w sytuacji, kiedy na przykład nauczyciela zatrudniliście państwo na umowę zlecenie zamiast na umowę o pracę, a on realizował zajęcia bezpośrednio z uczniem w wymiarze wyższym niż cztery godziny w tygodniu. Tematem dzisiejszego szkolenia będzie również zatrudnianie osób do prowadzenia zajęć. No i tu zależnie czy w szkole, czyli zajęć ogólnie, czy w przedszkolu, zajęć rozwijających zainteresowania, żeby takie zajęcia mogła prowadzić osoba, która nie jest nauczycielem i oczywiście przypominam, nie staje się przez to nauczycielem. Jeszcze raz omówimy sobie wniosek, jak go prawidłowo skonstruować i jak na takie wnioski e, <laughs> odpowiadają Państwu, Państwu kuratoria oświaty, czy słusznie, czy niesłusznie, też sobie to omówimy, żebyście Państwo wiedzieli, w jaki sposób ewentualnie się odwoływać od takiego wniosku, albo czy ewentualnie no, decydować się lub nie na złożenie skargi, albo po prostu rozmawiać z kuratorem oświaty, tudzież z pracownikami kuratorium oświaty na temat rozumienia tych przepisów, żebyście Państwo po prostu mieli łatwość albo mieli łatwiej, żeby taki wniosek przeforsować, prawda? Mimo jasnych, zdaje się, przepisów ustawy Prawo oświatowe. Wszystkie informacje na temat oczywiście szkolenia znajdziecie Państwo na stronie internetowej lexedu kropka p l w zakładce szkolenia, tego szkolenia i kolejnych szkoleń.
Zerknijcie Państwo proszę, bo rzeczywiście są wyjątkowo ciekawe. Szkolenie dzisiejsze oczywiście możecie Państwo sobie rozliczyć dotacją, ponieważ ona dotyczy kwestii związanych z zatrudnieniem Państwa pracowników w jednostce oświatowej. Jeśli macie Państwo problem z zapisaniem się na szkolenie, oczywiście przez stronę internetową, to też możecie Państwo przez maila na adres lexedu małpa lexedu kropka p l. Tam w temacie tylko prosiłabym, żeby napisać temat szkolenie. Nie, nie nagrywamy naszych szkoleń i to też nie będzie nagrywane. Co do zasady nie nagrywamy naszych szkoleń, może dwa były nagrane. To nie będzie też nagrywane, żebyście Państwo mieli oczywiście swobodę zadawania pytań. Będziemy sobie pytali i odpowiadali. Zapraszam Państwa również do tego, żebyście Państwo zajrzeli na kanał na YouTubie, zasubskrybowali go, żebyście Państwo byli na bieżąco ze wszystkimi istotnymi dla Państwa informacjami. W kolejnym temacie omówię z Państwem babciowe, bo to ma dla Państwa też bardzo duże znaczenie. Zerknijcie przede wszystkim w kontekście, mm, w kontekście ci z Państwa, którzy prowadzicie opiekę nad dziećmi do lat trzech, w kontekście ceny, jaką Państwo oferujecie rodzicom, bo tutaj możecie Państwo mieć pewnego rodzaju rozbieżności. Jeszcze jest chwila, żeby, żeby się nad tym zastanowić, czy ta cena jest rzeczywiście taką, jaką, jaką byście Państwo chcieli, w odniesieniu oczywiście do tej ustawy o babciowym. No i pomówię też z Państwem, a właściwie przypomnę Państwu też w kontekście jakby pytania jednego z moich klientów, jak to jest ze składkami Z U S w przypadku i co, co się dzieje w przypadku śmierci osoby uprawnionej, po której dziedziczymy, prawda, czyli która jest naszym spadkodawcą, jak to będzie z tymi składkami, bo warto, bo Z U S ma sporo pieniędzy do rozdysponowania, w związku z czym to było innym, są też takie sytuacje, które, no, na które po prostu trzeba zwrócić uwagę i być może sobie złożyć wniosek o przekazanie Państwu tychże, tychże środków. To też w kolejnym, w jednym z kolejnych naszych spotkań. Jeśli macie Państwo jakieś zagadnienie, które chcielibyście Państwo, żebym poruszyła z Państwem właśnie w trakcie takiego naszego spotkania na żywo, to będzie mi miło, jeśli zostawicie Państwo tę informację pod tym postem. Będzie mi również bardzo miło. To taki będzie dla mnie sygnał, że to, co, to, że z Państwem omawiam pewne kwestie, no to są takie kwestie, które budzą Państwa zainteresowanie, jeśli udostępnicie Państwo ten film dalej. Wszystkiego Państwu pięknego, dobrego, cudownego dnia i szczęścia z Państwa. Do zobaczenia się dziś jeszcze o szesnastej. Pozdrawiam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia.